Ostatnio rozegraliście spektakularny mecz, ale dziś bardzo trudno było grać się przeciwko Getafe. Dlaczego? Wiedzieliśmy, gdzie przyjeżdżamy. To trudny stadion. Już od trzech, czterech sezonów nie możemy tu wygrać. To był trudny mecz i nie udało nam się tutaj wygrać. Hansi Flick przed meczem mówił, że macie plan na tak szczególny mecz jak ten z Getafe. To bardzo defensywna, twarda drużyna. bueno, plan, Wiemy, jacy oni są, często prowokują. Muszę też powiedzieć, że szczególnie w pierwszej połowie słyszałem wyzwiska rasistowskie z Trybun. Trzeba to powiedzieć. To część trybun, ale pozostaje nam teraz po prostu dalej pracować. Chcę zapytać, czy ten mecz zmieni lub zmienia plan, nastawienie do reszty sezonu? Nie, musimy dalej pracować i grać z naszym nastawieniem. Idziemy mecz po meczu. Teraz skupiamy się na Lidze Mistrzów we wtorek. Trudno było grać na skrzydłach, trudno było grać w środku, ale Pedri zagrał niesamowicie. Tak, myślę, że wszyscy zagraliśmy dobry mecz. Ostatecznie musimy wykorzystywać dobre okazje. Często nam się to zdarza w tym sezonie. Sztab przeanalizuje nasze błędy i skupimy się na kolejnym meczu. Czy lepiej wam się gra przeciwko wielkim drużynom niż przeciwko tym mniejszym? Nie, każdy mecz jest ważny. Chcieliśmy wygrać, ale się nie udało. Skupiamy się na kolejnym meczu.